Pani Przewodnicząca, Wysoka Rada, obiecuję, że w telegraficznym skrócie.
Proszę Pani Burmistrz.
Zacznę od tego samego, o czym mówiłam w zeszłym roku, zaczynając też krótką wypowiedź na temat projektu budżetu. Nie należy to naj, do najłatwiejszych zadań. Tych potrzeb, próśb jest naprawdę bardzo dużo. Przy ograniczonym budżecie, jaki mamy, jest to zadanie bardzo trudne. Chciałoby się zrealizować te wszystkie prośby, wnioski, no ale niestety ograniczone możliwości finansowe nam na to nie pozwalają. Niestety, e, niestety tych środków ciągle jest za mało, e, natomiast ten projekt budżetu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok to jest dobry projekt. On jest również ambitny i myślę, że obiecujący. List, lista zadań inwestycyjnych to aż trzydzieści osiem pozycji. Oczywiście ich wszystkich nie będę wymieniać, zrobił to pan skarbnik. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę na kilka, kilka z nich i takim zadaniem z całą pewnością jest projekt Stadionu Miejskiego. Bardzo cieszę się, że po wielu latach próśb, wniosków, poruszania tego tematu w końcu pochylamy się nad tym tematem. Bardzo cieszę się, że reagujemy w końcu na te potrzeby w modernizację infrastruktury sportowej w naszej gminie. Nasz stadion wołał o ten remont od wielu lat. Ja sobie świetnie zdaję z tego sprawę, że stworzenie projektu tego stadionu to jest dopiero pierwszy krok, jeśli chodzi o realizację tego zadania, ale szanowni radni, od czegoś musimy zacząć. Projekt stadionu naszego powstanie najpóźniej pod koniec przyszłego roku. Drugie zadanie, na które chciałabym zwrócić uwagę, to jest też odnowa przestrzeni wzdłuż rzeki Kamionki. Na tą inwestycję pozyskaliśmy środki unijne. Rozwój turystyki jest dla mnie bardzo ważny i, i to zadanie właśnie tutaj wrzucam do tej szuflady, do tej kategorii inwestycji właśnie w, w naszą turystykę. Drugim, drugim może takim krokiem będzie też poruszenie tematu samych naszych domków w ośrodku wczasowym, ale myślę, że też sama ta odnowa i ta inwestycja znacząco zwiększy atrakcyjność i tego miejsca, i naszej plaży, i samego ośrodka wczasowego, i też myślę naszej gminy. Oprócz nowych projektów dróg, które pojawiły się w naszym projekcie, złożyliśmy dwa nowe wnioski do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Mówię tutaj o drodze ważnej dla mnie drodze ulicy Klasztornej w Zamartem oraz budowie drogi wcześniej wspomnianej drogi w Dużej Cerkwicy. Cały czas czekamy na rozstrzygnięcie. Mam nadzieję, że dostaniemy dofinansowania na obie te drogi. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zostanie również wybudowana ulica Spacerowa w Dąbrówce. Na przełomie grudnia i stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku planujemy też złożyć wniosek o dofinansowanie na budowę drogi Płocicz-Dąbrowa. Wczoraj otrzymaliśmy decyzję z R I D, więc już teraz nic nie stoi na przeszkodzie, by tę inwestycję również realizować. W dwa tysiące dwudziestym szóstym, szanowni radni, powstanie również długo wyczekiwany żłobek. Żłobek o imieniu Kamyczek. Myślę, że to będzie taka inwestycja wow w naszej gminie. Nasz żłobek Kamyczek przyjmie pierwszych maluchów już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Pierwszego grudnia złożyliśmy również wniosek o dofinansowanie na przebudowę i termomodernizację świetlicy wiejskiej w Płociczu. Co prawda w ramach innego programu, ale bardzo, bardzo się cieszę, że pojawiła się taka możliwość, by właśnie o to zadanie też tutaj zawalczyć i ostarać się o dofinansowanie. Konkretnie chodzi o program Infrastruktura Domów Kultury. Zostając przy kulturze, mam nadzieję, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym też duże remonty, duże zmiany pojawią się w naszym Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Kamieniu. Na pewno w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nasza sala widowiskowa w Domu Kultury przejdzie remont. Zostały złożone dwa wnioski, jeden właśnie na doposażenie sceny, zakup okotarowania, mechaniki scenicznej, oświetlenia wraz z nagłośnieniem, drugi natomiast na wymianę siedzisk, więc bardzo proszę trzymać kciuki, oby te dwa wnioski zostały pozytywnie zaakceptowane. Dom Kultury również wymaga remontu. Sala widowiskowa też jest naszą wizytówką, więc bardzo cieszę się, że w końcu ten temat również stał się ważny. Szanowni radni, jak pewnie zauważyliście, w naszym projekcie budżetu kontynuujemy inwestycje w nasze szkoły, edukację. Kładziemy nacisk na szkoły i tak w szkole w Zamartem będziemy remontować cały dolny korytarz. Chcemy złożyć też wniosek o, modernizow- o modernizację sali gimnastycznej w Zamartem. Pragnę również zauważyć, że szkoła w Zamartem, sala gimnastyczna jest też miejscem ewakuacji w razie zagrożenia. W Dużej Cerkwicy przeprowadzimy remont większości parteru. To będzie duży remont wraz z instalacją elektryczną, łazienkami. Planujemy również zmodernizować samo wejście do szkoły. Mówię tutaj o schodach, o, o drzwiach, o całym, całym wejściu głównym. Jeśli chodzi o szkołę w Kamieniu Krajeńskim, to tutaj również będziemy kontynuować. Chcemy utwardzić cały wjazd, wyjazd ze szkoły. Głównie tutaj duże utrudnienie ma autobus szkolny, który parkuje, który ma tam garaż. W połowie już ta trasa została utwardzona, będziemy to kontynuować. I też oczywiście powstanie parking, projekt parkingu przy szkole podstawowej. Tutaj wiele próśb, wierzcie mi Państwo, wiele próśb rodziców, którzy zawożą swoje dzieciaczki do naszej szkoły. Jest tam bardzo trudna sytuacja, błoto, nierówności, więc myślę, że też powinniśmy się pochylić nad tym tematem. Na koniec, szanowni radni, chciałabym bardzo serdecznie podziękować za współpracę, za wasze zaangażowanie. Widzę, że zależy wam na waszych okręgach. Dziękuję wam tym, którzy przychodzą, rozmawiają. Nie wszystkie rozmowy są łatwe, ale bardzo doceniam to, że, że pytacie. Dziękuję wam bardzo za tą komunikację. Budżet na rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest to nasz wspólny plan. Mam nadzieję, że uda nam się go zrealizować. Dziękuję oczywiście też pracownikom Urzędu Miejskiego na czele z panem skarbnikiem za przygotowanie tego projektu. Jeszcze raz powiem, nie było to łatwe zadanie. Tak dla ciekawostki dodam, że no, mój to jest drugi budżet, pana skarbnika już dwudziesty trzeci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, odczytam teraz dwie uchwały składu orzekającego numer jeden Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy z dnia ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a mianowicie uchwała numer jedenaście łamane na P łamane na dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie opinii o projekcie uchwały budżetowej Gminy Kamień Krajeński na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Skład orzekający numer jeden Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy uchwalił co następuje. Zaopiniować pozytywnie projekt uchwały budżetowej Gminy Kamień Krajeński na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, wnosząc uwagę zawartą w uzasadnieniu. Oraz uchwała numer dziewięć łamane na D P R łamane na dwa tysiące dwadzieścia pięć w sprawie opinii o możliwości sfinansowania planowanego deficytu przedstawionego w projekcie uchwały budżetowej Gminy Kamień Krajeński na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Skład orzekający numer jeden Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy uchwalił co następuje. Zaopiniować pozytywnie możliwość sfinansowania planowanego deficytu przedstawionego przez Gminę Kamień Krajeński w projekcie uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Otwieram dyskusję. Czy macie Państwo jakieś pytania? I bardzo proszę, głos oddaję panu radnemu Bogdanowi Januszewskiemu.
Szanowni Państwo, ja tylko kilka chwil zajmę. Chodniki z powiatem, ja już mówiłem, zostało to powiedziane, jak będzie zrobione, a ja zrozumiałem to w ubiegłym roku zupełnie inaczej. Stanowisko kierowania, po dzisiejszych wyjaśnieniach pani burmistrz powiedziała, co będzie robione i że już są y, jakieś, no, podjęte jakieś, jakieś działania. Niech tak będzie. Zakup równiarki. Myślę, że to jest, no, trzeba, według mnie trzeba by tak przeciągać, żeby do końca roku zapomnieć o tym. Stadion, no to już to będzie głosowanie, jeszcze tak, głosowanie w ciągu roku to jest, mi chodzi o to, że budżet jest tak skonstruowany, że głosujemy nad całością, nie nad poszczególnymi punktami, nad całością. Ale ja po prostu, żeby nie było potem, że za tym głosowałeś, jak miałem już nieraz taki przytyk, zastrzegam sobie prawo do innego głosowania nad poszczególnymi punktami w ciągu roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Radny, trudno jest mi się odnieść do tego, co Pan przed chwilką powiedział, bo nie wiem do końca, czy zrozumiałam. Natomiast e, chciałabym zaznaczyć, że my nie kupujemy równiarki, to, zostało, to zadanie zostało zdjęte. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i głosu udzielam panu radnemu Jackowi Kucharskiemu.
Pani Przewodnicząca, Pani Burmistrz, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Ja tylko krótko. Wiemy, że ten budżet jest troszeczkę skromniejszy, jeśli chodzi o zadania inwestycyjne, ale wszyscy dokładnie wiemy, dlaczego jesteśmy bardzo uzależnieni od środków zewnętrznych I, i to stanowi to, że po prostu jest to, tych, tych zadań jest mniej. Niemniej jednak te zadania inwestycyjne są i są bardzo różne, co pokazuje, że każdy ma swoje priorytety, swoje cele i swoje marzenia. I życzyłbym tu wszystkim, aby ten budżet wykonać w stu procentach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Ja dziękuję tylko za ten głos rozsądku. My faktycznie no, w dużej mierze polegamy na, na tym, co dostajemy z zewnątrz. Staramy się jak możemy, łapiemy wszystkie możliwości, em, analizujemy programy, które są dostępne, ale prawda jest też taka, że tych środków zewnętrznych w porównaniu z poprzednim rokiem, rokiem jest zdecydowanie mniej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Skoro nie ma więcej pytań, przystępujemy do głosowania uchwały nr dwadzieścia jeden łamane na sto czterdzieści sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Kamieniu Krajeńskim w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kamień Krajeński na rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
W głosowaniu nad uchwałą w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kamień Krajeński na rok dwa tysiące dwudziesty szósty głosowało piętnastu radnych, wszyscy radni za, zatem budżet na rok dwa tysiące dwudziesty szósty został przyjęty jednogłośnie.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Państwu radnym. Myślę, że to będzie bardzo dobry rok dla naszej gminy.